Cześć Wam wszystkim bardzo serdecznie, z tej strony Karolina i witam Was kolejny raz na kanale Świat Między Stronami. Dzisiaj przychodzę do Was z już wcześniej zapowiadanym podsumowaniem ostatnich miesięcy. Sytuacja ułożyła się tak, jak się ułożyła i niestety nie byłam w stanie nagrywać tych podsumowań, o czym mówiłam właśnie w TBR-ze na resztę wakacji, który mogliście zobaczyć jako ten mój pierwszy film po powrocie. I tam też wspomniałam, że zrobimy sobie to podsumowanie ostatnich miesięcy z podziałem takim właśnie dwumiesięcznym. I dzisiaj przychodzę do Was z pierwszą częścią tego podsumowania, w której pokażę Wam książki, które udało mi się przeczytać w kwietniu i maju, ale nie będę tego jakoś super mocno rozdzielać, żeby Wam pokazywać co w kwietniu, co w maju, tylko sobie po prostu to zebrałam do kupy. Mam to tutaj obok siebie na stosikach i zaraz Wam pokażę, co udało mi się przeczytać i krótko opowiem. Także już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do tego wrap-upu z kwietnia i właśnie maja. Książkami, o których nie będę mówić w tym odcinku, bo o nich mogliście zobaczyć właśnie osobny materiał na kanale, czyli właśnie ten, gdzie czytam popularne książki z bookmediów, które właśnie sobie tam wybrałam do tego wyzwania i oczywiście tam pokazałam Wam Czarnego Flaminga. Opowiedziałam o nim, więc nie będę już tutaj się rozdrabniać. The Love Hypothesis, Głask, Tweet Cute oraz Autobiography. Także o tych książkach możecie usłyszeć właśnie w tamtym odcinku, do którego Was odsyłam i zachęcam, żebyście sobie właśnie obejrzeli tamten materiał. A ja te książki odkładam już na bok i przejdziemy sobie do tych książek, o których chcę powiedzieć troszeczkę więcej, bo o nich nie mogliście jeszcze usłyszeć na moim kanale. Pierwszą książką, którą mam tutaj pod ręką, o której chcę Wam więcej opowiedzieć, to książka Noblistki Annie Ernaux. I na pierwszy ogień sobie wybrałam Lata. Ja sobie do tego TBR-u na rok 2023 wybrałam właśnie Lata albo tę drugą książkę, czyli Bliscy. Traf chciał, że chcę przeczytać faktycznie obie. No, Lata już są za mną i niestety Lata mnie nie zachwyciły. To nie jest taka moja książka, o której mogłabym się rozpisywać, mówić o niej, polecać ją. Bo Lata to tak na dobrą sprawę zapiski z życia naszej właśnie pisarki, gdzie ona opowiada, jak właśnie na drodze tej pokoleniowości w rodzinie doszło do tego, że ona się rodzi i jak wyglądało jej życie. Ona opisuje swoje losy właśnie na tej powojennej młodości, normandzkie miasteczko, jak to czytała właśnie Simone de Nie wiem, jak się czyta to nazwisko, więc nie będę tego kaleczyć. I to są właśnie takie zapiski, luźne zapiski z takich wspomnień, jak to życie wyglądało, jak te lata mijały i jak dochodzimy do tego momentu, w którym teraz jest sama autorka. Niemniej jednak momentami mi się to wydawało być takie bardzo chaotyczne, takie nie do końca ułożone. Ja jak na objętość, gdzie tutaj jest, nie wiem, 200 parę stron, czytałam tę książkę naprawdę bardzo długo. Zaznaczyłam sobie tylko dwa fragmenty, choć spodziewałam się po tych wszystkich peanach, że będzie ich więcej. Być może bliscy oczarują mnie trochę bardziej, dlatego po nich na pewno sięgnę i wtedy sobie zrobimy jakąś może bardziej taką recenzję na temat tych książek, bo nie mogę jej odmówić niczego, bo jest to naprawdę dobra pozycja, aczkolwiek no nie moja, nie potrafiłam się w niej odnaleźć, może po prostu nie jestem czytelnikiem, do której ona jest skierowana, choć po tym jak ją przeczytałam, spojrzałam na kilka recenzji, które właśnie miały podobne odczucia do moich względem tej lektury, więc nie jestem też odosobniona. Książka, którą mam tutaj też obok siebie, którą czytałam w buddy readingu z Brygidą i z którą pisałyśmy sobie tam właśnie na Bookstagramie na temat tej właśnie pozycji, to książka, którą ja kupiłam na targach poznańskich i jest to oczywiście Pedro Lambel, Drżę o Ciebie, Matadorze z wydawnictwa Claroscuro. I to jest książka, którą ja bardzo chciałam przeczytać, a która wywołała we mnie taki szereg różnych, często skrajnych emocji, że ja nie do końca wiedziałam, jak mam tę książkę ocenić. Bo tutaj mamy losy człowieka, który no, jest dosyć prowokującą postacią. Wszystko dzieje się w Santiago, tak, w Chile. I mamy tutaj młodego buntownika i ciotuchnę, czyli właśnie naszego głównego bohatera, który zaczyna pałać uczuciem do właśnie tego buntownika, chłopczyka, który przychodzi do niego do domu i organizuje w nim tajne spotkania. On jest do tego stopnia omotany, że nie widzi chyba do końca wad tego młodzieńca. No i cała ta historia jest taka bardzo specyficzna, napisana w bardzo ciekawy sposób, bo tego też tutaj jej nie mogę odmówić, aczkolwiek no nie wszystko do mnie trafiło. Na pewno podobały mi się bardzo fragmenty nie tyle właśnie samego życia ciotuchny, ale właśnie cała ta otoczka Chile, te rządy Pinocheta, to jak to jest tutaj właśnie opisywane w momencie, kiedy na przykład ciotuchna chce przekazać coś komuś od tego buntownika chłopaka, gdzie ona idzie ulicami i jak ona jest też odbierana przez innych ludzi, to też daje tutaj taki vibe ogólnie całej sytuacji, która miała miejsce w Chile.
Na pewno będę chciała się na temat Chile i tego, jak właśnie to państwo wygląda, jakimi prawami się rządzi, przeczytać nieco więcej. Ja mam książkę z wydawnictwa Szczeliny na temat właśnie Chile, więc na pewno sobie po nią sięgnę. Książka jest ciekawa, na pewno nie trafi do każdego. Ja chcę do niej wrócić za jakiś czas, przeczytać ją jeszcze raz. Może właśnie kiedy moja wiedza na temat tego państwa będzie bogatsza, też odbiorę ją trochę inaczej. Aczkolwiek ani nie polecam, ani nie odradzam. Sięgnijcie, bo jest to dobry kawałek literatury pięknej. Na pewno też cała otoczka, jeśli chodzi o wydawnictwo, o pana, który pracuje na stoisku wydawnictwa i który ogólnie promuje te książki, jest naprawdę przemiłym człowiekiem. Jeżeli będziecie mieli okazję, to idźcie, spotkajcie się z nim, porozmawiajcie, zakupcie książkę na stronie wydawnictwa, czy właśnie na targach, bo to jest naprawdę fajna rzecz. I przesłuchajcie sobie playlistę, bo do tej książki jest playlista, która też daje jakąś taką namiastkę klimatu i też sprawia, że te odczucia mogą być zupełnie inne w trakcie lektury. Następnie mam tutaj taki zestaw trzech kocich książek, literatura azjatycka, które również zakupiłam na targach poznańskich i w sumie podoba mi się cały ten motyw, kiedy czytam książki zaraz po ich zakupie, bo wtedy one nie zalegają mi na półce, a takich mam jeszcze całkiem sporo, ale właśnie wszystkie trzy to jest kocia tematyka i mam tutaj Ona i jej kot z wydawnictwa Bowiem, to jest imprint wydawnictwa Uniwersytetu Jagiellońskiego i tutaj są cztery historie, cztery koty i to, jak one się przeplatają, jest to coś takiego jak te powieści szkatułkowe, że losy tych kotów się łączą. I to jest tak ciepła, tak przekochana opowieść, jedna, druga, trzecia, czwarta. To te historie są takie urocze, nieśpieszne, wciągające, bo naprawdę ja je przeczytałam, no nie wiem, no jeden wieczór, nawet nie, to tam była chwila, ale to są takie proste opowieści, które zachwycają, bo to może zdarzyć się każdemu z nas. Ja sama też przygarnęłam dwa koty do swojego mieszkania i to są dwa koty, z którymi też wiąże się ciekawa historia po prostu. Ja sobie nie wyobrażam życia bez kotów, mimo że nigdy kociarą nie byłam. Dlatego jeżeli szukacie właśnie czegoś takiego, co troszeczkę będzie takim kocykiem na serduszko, to na pewno Ona i jej kot jak najbardziej Wam się to sprawdzi. Następnie też historia z imprintu Bowiem, a gdyby tak ze świata zniknęły koty. Najczęściej porównywana do Yoko Ogawy i Podziemia Pamięci, gdzie po prostu była wyspa i raz na jakiś czas coś znikało ze świata. Tutaj mamy mężczyznę, który wchodzi w pakt z diabłem I żeby przedłużyć sobie życie o jeden dzień, musi coś zniknąć ze świata. Jemu na początku wydaje się, że to będą takie rzeczy niepotrzebne w sumie, ale będące częścią życia i nie wiem, że to może być doniczka na przykład od kwiatka, że to mogą być paragony, które są zbędne, no bo i takie wyrzucamy, ale wychodzi na to, że to nigdy nie mogą być takie rzeczy. To muszą być rzeczy, które są istotne, ważne, takie, które pozwalają w sumie ludziom żyć i istnieć w ogóle w przestrzeni, tak jak na przykład zegary. Gdy zniknęły zegary, gdy zniknęły reklamy, gdy zniknęły jeszcze inne rzeczy, to nasz bohater nie potrafił się już odnaleźć wtedy w świecie. Wiedział, że czegoś mu brakuje, ale myślał, że ludzie tego po prostu nie dostrzegają, że oni zasnęli mając to, a budzą się i tego już po prostu nie ma i nie robi to na nich żadnego wrażenia. Do momentu, gdy właśnie pada tytułowe pytanie, a co gdyby ze świata zniknęły koty? Bo nasz właśnie główny bohater posiada swojego czworonożnego pupila i tutaj też łezka się zakręciła w oku. Nie mogę Wam zdradzić, jak ta historia się skończyła, ale ilość znaczników chyba mówi sama za siebie. Niezmiernie polecam, bo jest to naprawdę bardzo dobra historia, choć widziałam, że nie wszyscy gdzieś tam polubili się z tym, co jest tutaj napisane w tej niewielkiej objętościowo książce, ale z mojej strony ogromna polecajka, bo to była taka książka, która faktycznie gdzieś tam doprowadziła do lekkiego wzruszu. I ostatnia książka z tej właśnie literatury azjatyckiej i jest to oczywiście Miasto Kotów z wydawnictwa Kirin i tak jak mówi tutaj okładka, jest to 10 niesamowitych opowieści o kotach. I jak wiadomo, Japonia, koty, one są bardzo mocno zakorzenione w kulturze, dlatego chyba powstaje tyle książek na ich temat. I tutaj spotykamy się z opowiadaniami, gdzie koty stanowią takie często baśniowe, często mityczne postaci, które wpływają na losy ludzi, które krzyżują losy różnych ludzi, ale też nawet są takimi groźnymi potworami wymierzającymi sprawiedliwość. Dlatego jest tutaj też w tej niewielkiej objętościowo książeczce te opowiadania są naprawdę krótkie. Mamy na przykład, nie wiem, Żbik i żołędzie, opowieść o tęczowym kocie, która mocno zapadła mi w pamięć. Kotka złodziejka też, Grób prawego kota też, także przeźroczysty kot, to też jest bardzo ciekawa historia. Dlatego jeżeli macie okazję sięgnąć, to fajnie jest też sobie to rozłożyć w czasie. Ja co prawda przeczytałam oczywiście wszystko na raz, bo ja nie mogłam wytrzymać bez tej książki, ale jeżeli na przykład chcecie tak nieśpiesznie sobie ją przeczytać, to polecam sobie właśnie zaparzyć herbatę i przeczytać do herbaty po jednej opowieści przez kolejne 10 dni. Tak o.
One też pozwalają się zastanowić nad pewnymi kwestiami, a jeżeli macie kociego towarzysza, to fajnie jest mieć go obok, żeby móc go tam pomiziać za łóżkiem i pokazać, że on jest dla Was ważny. Dlatego te 10 opowieści o kotach również tutaj polecajka. Mimo że no nie jest to piątkowe, bo wiadomo, te opowiadania są nierówne, jak to zazwyczaj w opowiadaniach bywa, ale już sama kocia tematyka powoduje, że serduszko Wam mocniej zabija. Dalej mamy coś, co katowałam no dosyć długo, a mianowicie chodzi oczywiście o coś, co zaczęłam czytać w ramach azjatyckiego miesiąca, który nie był teraz, tylko wcześniej, czyli właśnie Rebecca Kuang i Republika Smoka, czyli drugi tom Wojen Makowych. Ja teraz już w ramach tego azjatyckiego miesiąca, który niestety minął kolejny, nie udało mi się co prawda zacząć trzeciego tomu, czyli Płonącego Boga, ale zaczęłam go już tutaj w sierpniu, mam nadzieję, że uda mi się go skończyć do końca sierpnia. Jednak co do tego, tak jak gdzieś chyba mówiłam na jakimś wideo, mamy tutaj ogromną ilość informacji takich strategiczno-wojennych, dlatego rozumiem, dlaczego niektórym ludziom źle się to czytało, bo naprawdę jest tutaj więcej niż historii samej Rin i tego, jak ona faktycznie musi tutaj walczyć o siebie, choć to oczywiście też się pojawia, to właśnie ta cała polityka, strategia, wojna, różne zagrania, zagrywki, to jest tutaj zdecydowanie przeważającą częścią tej książki. No jest to niestety kobyłka, dlatego trzeba się przemęczyć, ale uwierzcie mi, że naprawdę warto, choć mi się ona przez właśnie to, w którą stronę poszła, podobała trochę mniej aniżeli właśnie pierwsza część, czyli Wojna Makowa, ale Płonący Bóg, póki co jestem po około 100 stronach i mogę powiedzieć, że przebrnięcie przez drugą część owocuje w trzeciej, tam już się zaczyna troszeczkę więcej dziać, ale na razie, no mówię, 100 stron, także nie powiem Wam niestety niczego więcej. Niemniej jednak trylogia Wojen Makowych będzie głęboko w moim serduszku, nawet jak już przeczytam ten trzeci tom, bo spędzam z nią naprawdę miło czas. Nie wyobrażam sobie nie przeczytać tego, bo wokół tych książek był duży hype i na pewno sięgnę sobie po Babylon i po Yellowface, który będzie wychodził już niedługo. Następnie coś, o czym prawie zapomniałam, że to przeczytałam i dopiero jak spojrzałam na półkę, to mówię: halo, Karo, ty to przeczytałaś właśnie w którymś z tych miesięcy, a nawet tego nie zaznaczyłam sobie na Goodreadsie w tym całym zamieszaniu. A mianowicie chodzi o drugą część dylogii Isabel Sterling, czyli Ten sabat nie upadnie, co pozwala mi w sumie na zakończenie tej serii.
O czym wspominałam już właśnie we wszystkich rozpoczętych seriach, że mam to gdzieś tam z tyłu głowy, że nadal mi to wisi, a mam tę książkę w domu. No i przeczytałam sobie i no nie powiem, była to dosyć fajna rozrywka, ale oprócz rozrywki niestety nic więcej, bo wyjaśniają nam się tutaj losy Hanny Welsh, bo tak się nazywa ta dziewczyna, i tego, w którą stronę idzie jej relacja z Morgan. No i to, co ona musi pokonać, żeby w końcu dojść do tego happy endu w tym Salem, które jest jej miejscem na ziemi. Trochę się rozwiązało wątków z pierwszej części, kto jej podkłada, że tak powiem, tą przysłowiową świnię. Więc jeżeli lubicie takie książki z czarownicami w tle, to na pewno Wam się to gdzieś tam spodoba. Ale raczej ja już nie jestem tym targetem, do którego po prostu te książki powinny trafić. Raczej dla młodszych odbiorców, choć mówię, bawiłam się tak całkiem okej. Wiem, że autorka teraz niedawno wydawnictwo Winidia wydało jej książkę Najzimniejszy dotyk, czy coś takiego. Jeżeli kiedyś po prostu gdzieś na nią trafię, to może sobie ją zakupię i przeczytam, ale nie uważam, żeby to był must have. Niemniej jednak zakończyłam tę serię, ale mówię, bawiłam się po prostu okej, więc jeżeli ktoś lubi takie książki szybko toczące się, jeśli chodzi o historię, to na pewno będzie to książka dla Was. No i oczywiście dylogia, więc szybko skończycie serię. To też na duży plus, jeżeli jesteście takimi osobami, które zaczynają ogrom serii, a potem ich nie kończą, to właśnie takie dylogie pomagają na szybsze posunięcie tych spraw do przodu. Następnie mam coś, co recenzowałam w ramach współpracy z wydawnictwem History. To jest też imprint wydawnictwa otwartego, w którym są wydawane właśnie książki historyczne, a mianowicie mam tutaj Mity o Hitlerze i ja o tej książce pisałam na Instagramie. Odsyłam Was do tego posta, żebyście mogli się z nim zapoznać. Tam przeczytacie dużo, dużo więcej na jej temat ode mnie. Tutaj historyk faktycznie podejmuje temat tych wszystkich mitów, którymi owiana jest postać Hitlera i to, co narosło wokół niego, jeśli chodzi o legendy właśnie na przestrzeni lat, zarówno tych wojennych, w których żył, ale też tych powojennych. I tutaj na przykład autor próbuje rozwikłać tajemnicę, czy Hitler faktycznie miał syna, czy miał żydowskie pochodzenie, czy był złym malarzem, a może właśnie geniuszem, jeśli chodzi o malarstwo. I mamy tutaj faktycznie kawał dobrej historycznej roboty, bo autor odnosi się do bardzo wielu źródeł. Ja zaraz Wam powiem, sama bibliografia i przypisy zaczynają się Zaczynają się na 345 stronie, a kończą na 390. Także jest całkiem sporo przypisów, pozycji bibliograficznych, z których korzystał autor. Rozjaśnia wiele kwestii, naprawdę powołuje się na rzetelne źródła, a nie na jakieś wyssane z palca książki czy materiały, które często też były fałszowane, co widać zresztą po tym, co tutaj autor nam przedstawia. Ja też kiedyś czytałam inną książkę, Spowiedź Hitlera, i teraz wiem, ile ona po prostu miała w sobie bzdur. Ja już wiedziałam to wcześniej, gdzieś tam doszłam do tego po przeczytaniu, mimo że zachłysnęłam się trochę tym, bo wiadomo, książka historyczna, więc wydawało mi się, że autor podszedł do tego z głową. Niemniej jednak to jest dużo lepsze, jeżeli chcecie wiedzieć coś na temat tak kontrowersyjnej postaci, jaką jest właśnie Adolf Hitler, to źle to może zabrzmieć, ale naprawdę polecam, bo z takiego historycznego punktu widzenia osoby, która chce wiedzieć więcej, to tutaj to dostaniecie. Będziecie usatysfakcjonowani, sami też będziecie chcieli pogrzebać, na przykład właśnie zobaczyć sobie, jeżeli nie mieliście okazji obejrzeć, jak malował Adolf Hitler, to w internecie są dostępne jego obrazy. Możecie to skonfrontować z tym, co pisze właśnie nasz historyk. I to jest książka, którą ja dałabym osobom będącym w szkole średniej, żeby trochę im też otworzyć oczy, żeby trochę więcej mogły się dowiedzieć i po prostu gdzieś tam nabrać oglądu na temat postaci, jaką był właśnie Adolf. Także ogromna polecajka, jeśli chodzi o ten tytuł. Będę się przyglądać, co wydawnictwo History, jakkolwiek to się czyta, będzie dalej wydawało, bo jak wiemy, Szczeliny, które są również imprintem Otwartego, naprawdę pokazały klasę, więc zobaczymy, czy i w przypadku tego imprintu będzie można również o tym powiedzieć w ten sposób. I ostatnie trzy książki, o których powiem Wam bardzo szybko, w takim wręcz ekspresowym tempie. Pierwszą mam w formie e-booka i była to książka Drań, czyli Moje życie z jamnikiem. I autorka napisała wcześniej Lottę, czyli Jak wychować ludzkie stado, która podobała mi się naprawdę bardzo mocno, a tutaj mamy losy po prostu drania, czyli jamniczka, z którym autorka spędziła swoje wczesne lata dzieciństwa. I ona po prostu opisuje, jak wyglądało jej życie z psem, który poprzedzał właśnie Lottę. Jest to niesamowicie urocza opowieść, na pewno trafi do serduszka tych, którzy czytali również Lottę. Nie podobała mi się tak na 5 gwiazdek, aczkolwiek 4 wystawiłam jej bez żadnego problemu. I jeżeli macie okazję, to sięgnijcie sobie, bo to jest też przygoda na dosłownie jeden wieczór, czy nawet trochę krócej, jeżeli czytacie dużo, dużo szybciej. I dwie ostatnie pozycje, które mam, to komiksy, bo jak już też wspomniałam w którymś materiale wcześniej, zajarałam się tematem komiksów i pojawiły się na moich półkach tomy Wiedźmina w tej komiksowej odsłonie z wydawnictwa Egmont i Świat Komiksu, chyba tak się to tam nazywa. Ale dużo wcześniej, zanim na przykład pojawił się Wiedźmin czy inne tytuły, o których będę opowiadać sukcesywnie teraz na kanale, to zakupiłam dwa komiksy. Jeden przywiozłam sobie z Empiku, zamówiłam go wtedy za 24 zł, a był to oczywiście Klub Smutnych Duchów, o których bardzo dużo osób po prostu pisało. Ja nie mogłam też przejść obok tego komiksu obojętnie. On jest pięknie wydany, on jest taki bardzo prosty, jeśli chodzi o rysunek. To nie jest nie wiadomo co, on jest oczywiście czarno-biały i ja go nie oceniłam w żaden sposób, bo czytałam go w trudnym dla siebie czasie, ale tutaj właśnie trafiłam na taki fragment i go Wam przeczytam. Musisz pamiętać, gdy wszystko zaczyna Cię przytłaczać, że jesteśmy dosłownie zbiorem atomów, które kiedyś były gwiazdami i poruszały się chaotycznie, a za 100 lat nie będzie nas na świecie i nic z tego, co czuliśmy, gdy zrobiliśmy, nie będzie miało znaczenia. Tak więc to jest ten cytat, który mocno do mnie trafił i w tamtym czasie no, zmiótł mnie wtedy z ziemi. Wiem, że na pewno sięgnę sobie po kolejne tomy, bo to jest na swój sposób bardzo w tej swojej prostocie piękna opowieść o naprawdę początkach relacji, ale też właśnie o trudach bycia takim smutnym duszkiem. Takim, który idzie na imprezę i spotyka chyba swoją bratnią duszę, ale jednocześnie no nie do końca to tak wygląda, jakby się wydawało na pierwszy rzut oka. Tak więc, co będzie dalej? Zobaczymy. Wiem, że już wyszedł drugi tom, za chwilę chyba będzie wychodził trzeci, tak więc na pewno się zapoznam z pozostałymi i wtedy sobie też podsumuję serię, bo tym sposobem zaczęłam kolejną serię, tym razem komiksową. Także nie bijcie, ale zaraz pokażę Wam jeszcze coś, co też zaczęłam, a co też jest serią. Chodzi oczywiście o również bardzo popularny komiks i mam tutaj pierwszy tom Paper Girls. I ja to przeczytałam chyba w maju. Zamówiłam sobie to, bo miała to być książka z takiego pogranicza, jak tu było to opisane. Gdzieś się spotkałam z tym stwierdzeniem, ale nie mogę tego teraz znaleźć, że właśnie to jest takie Stranger Things połączone z jakimiś innymi bardzo popularnymi w popkulturze motywami. Nie mogę się nie zgodzić, chociaż Stranger Things nie oglądałam, aczkolwiek mamy tutaj losy dziewczyn, które rozwożą po prostu gazety i spotykają się w pewnym dniu w którym dochodzi do bardzo dziwnych kwestii, ale cały właśnie klimat lat 80., bo cała akcja rozgrywa się w 1988 roku, godziny poranne zaraz po Halloween. I no, jest to dosyć ciekawe. Bardzo ładnie też jest to napisane. Nie powiem, że nie. Jest to momentami krwawe. Jest to czasami trochę wulgarne. Jest to takie naprawdę bardzo specyficzne i nie dałabym tego każdemu. Na pewno nie dałabym tego ludziom bardzo młodym, raczej takim, powiedziałabym, 16-18 plus. Aczkolwiek fajny klimat, ciekawa naprawdę kreska, bardzo mi się podoba, jeśli chodzi właśnie o rysunek. No i cóż, no pierwszy tom kończy się takim bardzo mocnym cliffhangerem, dlatego zobaczymy, jak będą się rozwijały kolejne. Aczkolwiek ten komiks zaczyna być powoli bardzo kiepsko dostępny, więc chyba trzeba się szybko w niego zaopatrzyć. I cóż, z mojej strony to by było na tyle. Przedstawiłam Wam te książki kwietniowo-majowe. Niedługo zobaczymy się w drugiej części na kanale, żeby podsumować czerwiec i lipiec. Tymczasem dajcie mi znać, czy udało Wam się przeczytać cokolwiek z tego, co Wam dzisiaj tutaj pokazałam, czy macie jakieś inne odczucia w stosunku do tych lektur, czy może jesteście zainteresowani i chcielibyście coś przeczytać. Czekam na Was w komentarzach i już nie będę więcej przedłużać. Trzymajcie się przede wszystkim zdrowo, dbajcie cały czas o siebie, nawadniajcie się w tych upałach, które nadchodzą i cóż, do usłyszenia niebawem. Cześć!